Siemaneczko, siemaneczko, witam was, moi drodzy, na moim kanale w nowej serii. Czy w ogóle z tego będzie seria, nie wiem, zobaczę, bo to jest taka zapchaj dziura pomiędzy kilkoma grami, które wychodzą w najbliższym czasie i które chciałbym ograć, ale żeby nie było pustki na kanale, to mówię, a zagramy sobie w jakiś horror. Czy to jest długie, nie wiem, bo nie sprawdzałem, zobaczymy. Opinia ma w miarę spoko, więc może będzie nam się całkiem przyjemnie grało. Wszystkie ustawienia zrobiłem, także odpalamy sobie... Odpalamy sobie grę. Poziom trudności łatwy, wrogowie są bardziej wrażliwi na dźwięk, łatwo ich zaalarmować. Amunicja, przedmioty do leczenia rzadkie, ale dostępne. Wrogowie będą wyzwaniem, ale nie będą przytłaczający. Gracz ma więcej zdrowia, wrogowie są słabsi, mniej agresywni. Więcej amunicji, przedmiotów. Dobra, na razie zrobimy normalny, najwyżej się to zmieni potem. W ogóle ogarnąłem trochę dźwięki, mam nadzieję, że mnie będzie dużo lepiej słychać, jeżeli chodzi o sam mikrofon, a czy dźwięk gry jest ostatecznie głośny, to się dopiero okaże w trakcie.
Dearest Thomas, these are not words I wish to write.
Gra też jest za darmo do, do pobrania na Empiku, więc jak ktoś chciałby sobie Empiku, Epiku, ktoś chciałby sobie pograć, no to może sobie pobrać, bo też szukałem jakiegoś horroru, a ten się akurat trafił, także mówię, why not sobie w to zagrać.
My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness. My father seeks to use me, as I have come to believe he used my poor mother. He wishes me to sing for him as she did, to become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land. My refusal to do so has led to my confinement here at Sker Hotel. I cannot explain further, but ask that you trust me.
To jest jakiś list?
I beseech you to compose a melody for me, a counter to the song contained within this locket of my mother's.
Tak, to jest jakiś list.
I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost. Your love, always, Elizabeth.
Czyli co, my skomponowaliśmy jakąś muzykę do tej e, naszej ukochanej? Też pościszałem to trochę, bo ten dźwięk strasznie się przebijał mi na czerwone kreski, może dlatego ten bas był aż tak mocny, że nieraz naprawdę ciężko było mnie zrozumieć, co ja w ogóle mówię. Ale coraz większej wprawy tutaj nabieram. Ee, kurwa, od razu. Coraz większej wprawy nabieram już w tym nagrywaniu i samym obyciu się z kamerą i, i grami, także fajnie i cieszy mnie to bardzo. Może też z uwagi na to, że dużo tych streamów było ostatnio. Okej, mamy już chyba kontrolę nad postacią. Tutaj mamy e, nuty Thomas Evans. I co mamy z tym zrobić? Cofnij.
Dobra, teraz mamy kontrolę nad postacią. <clears throat> Akcja ewidentnie rozgrywa się gdzieś na Wyspach Brytyjskich, tak mi się przynajmniej wydaje. Flaga, flaga Anglii tutaj wali. E, myszka, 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 trochę większa czułość. E, czułość myszki troszkę podniesiemy na trzydzieści jeden. Otwórzmy sobie drzwi, bo gram tak kurwa, ręka mam, nie mam jej za bardzo jak wygodnie sobie ułożyć. Tutaj mam tą rączkę od fotela trochę nisko i tak muszę sobie jakoś radzić. Ekwipunek. W ekwipunku mamy medalion muzyczny i nuty Thomasa Evansa. Tutaj mogę biec. Zapewne trzeba będzie wysiąść z tegoż też pociągu, ale wygląda lepiej niż, niż polskie P K P, nie? Zdecydowanie. Otwieramy. I co tu mamy? Mamy tutaj mapę Irish Sea. To jest dokładnie może irlandzkie? No dobrze, i co my tutaj mamy teraz zrobić? Mamy jakiś cel w ogóle misji? Tutaj mamy brak dostępnych map, notatki. Mamy tylko ten list. No, gra wygląda spoko na razie. W sensie graficznie nie jest źle, taki feature bardziej e, mroczny. <clears throat> Biegnij shiftem. A, on się nawet nam męczy. E, mamy tutaj Sker Hotel, Sker Point. Nie mogę nic z tym zrobić, ale zapewne musimy udać się w tym kierunku gdzieś. Do tego hotelu. No jest już brama. Ciekawe, czy będzie to w miarę straszny, czy taki raczej spokojny horror. Na razie wygląda na taki bardziej stonowany. Grand Reopening Sker Hotel. E. Wielkie ponowne otwarcie Hotel Sker. Występ specjalny panny Elisabeth Williams, nowej dziewczyny z Sker, córki znanej gwiazdy estrady Prouds Williams. Ej. Znanej uz, e, uzdrawiają, znana, e, z, co? Zaznaj uzdrawiającego spokoju wód leczniczych punktu Sker. Akcja rozgrywa się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Także mamy jeszcze do czynienia z dziewiętnastym wiekiem. W ogóle taki angielski klimat. Trochę się tego nie spodziewałem. Czy ja mam to jakoś otworzyć? Uwaga, zły pies.
No chciałbym tam wejść. Tyle, że ja mam wrażenie, że to jest hotel opuszczony. Zobaczmy, czy gdzieś tutaj możemy się dostać. Nie widzę, żeby tutaj była jakaś interakcja. Hmm. Mamy te nuty i mamy też medalion muzyczny, ale raczej on nam tych bram nie otworzy. Bramy. <clears throat> Może trzeba się gdzieś cofnąć. O, widzę, tutaj jest jakieś przejście. Brakuje mi jakiejś takiej fajnej gry też pod nagrywki, więc może to się sprawdzi, bo ogólnie w jakiś tak, pograłbym w jakiegoś takiego sandboxa, ale coś G T A, tylko żeby coś fajnego nowego było, żeby już nie grać w to co kiedyś, bo ile można w tamte gry razy już ogrywać. No miałem tutaj w planach może Watch Dogsa jedynkę sobie jeszcze zagrać, ale no zobaczę. Tutaj mamy... Aha, czyli to będzie jakby funkcją naszego zapisu.
And it was in no small part due to my newfound fame and fortune that we were able to open Sker Hotel and embark on the charitable work which...
Albo i nie.
Mother? Mother! Darling, can't you see I'm recording? What have I told you? Never to interrupt when the door is closed. I'm sorry, Mother. Well, no harm done. I shall record this again later. But while you're here, my darling, why not sing for me? Of course, Mother. <clears throat>
No dobra. Nie powiem, żeby to był jakiś talent muzyczny, szczerze mówiąc. Dobra, nagranie się chyba skończyło. Tutaj są jakieś zdjęcia. Tutaj drugi raz tego odtwarzać nie będę. Kurwa, możemy pograć sobie. Mm, tutaj. Czy tutaj gdzieś coś mamy? To jest w ogóle fajne, bo ja chcę nagrywać tak po mniej więcej dwadzieścia minut, żeby to jakoś ultra długo nie trwało, tylko że ja zawsze tego typu gry tak szczegółowo staram się przechodzić i wszystko sprawdzać, że to zabiera mi kupę czasu. Tutaj więcej nic nie widzę. I te nieraz te dwadzieścia minut to jest, to jest mało. No ale postaramy się tak robić. Tym bardziej, że nie jestem pewien, czy z tego nagram całą serię. Zobaczę, zastanowię się jeszcze, bo tak odpaliłem ten tytuł i nawet nie wiem, czy w ogóle mi się spodoba i czy będę miał vibe grania w to, bo mimo wszystko ja muszę mieć jakiś taki vibe, żeby, żeby te gry nagrywać tak jak na przykład było teraz w przypadku Nobody Wants to Die. No ta gra tam, tam mnie pochłonęła. Ja w jeden dzień tą grę przeszedłem i w jeden dzień ją całościowo nagrałem tak naprawdę.
Więc e, wszystkie odcinki już miałem gotowe dnia pierwszego po premierze, ale nie wstawiałem wszystkiego od razu oczywiście, bo to bez sensu. Ale też tam miałem sknocony dźwięk i dopiero teraz nauczyłem się tak lepiej obsługiwać to wszystko i, i tym bardziej lepiej to ustawiać, bo nie wiem czemu na początku oglądając jednego ziomka w ogóle on tak kurwa ten bas karcił, żeby go ustawiać strasznie mocno i to potem jak ktoś ma głośniki i ma trochę chociaż subwoofer, to nie za bardzo go potem nie było słychać. Dobra, otwórz to. Myślałem, że ten pies chce mnie upierdolić. Idziemy wyżej. Też w ogóle ostatnio mało jest takich horrorów, a, a to jest jeden z, też z typów gier, który lubię grać. I nie mogłem nic znaleźć, a akurat się to e, trafiło. Mm, mam nadzieję, że aż mnie za mocno nie prześwietla. Trochę tak, ale chuj, no trudno się mówi. Koc musiałbym powiesić chyba na, na okno, żeby tego nie było widać, bo nie, posz-, nie, nie poraczyło mnie szczęście tutaj w tym mieszkaniu, żeby mieć rolety zewnętrzne i mógłbym sobie je wtedy zasłaniać i byłoby to na pewno dużo lepsze. <clears throat> Wielkie ponowne otwarcie hotel Sker, to jest to samo. Ej, nie pierdol, że ja... Nie, no jestem od drugiej strony, dobra, bo już myślałem, że mnie cofnęło. Nadal słyszymy ten śpiew. Tutaj jakieś porozrzucane jeszcze rzeczy. Pewnie byłych gości. Może ona ich, nie wiem, zabija swoim śpiewem? Mm. To jest chyba ten dwór. No on już kurwa wygląda niepokojąco. Przecież kto normalny by tam wchodził? Otwórz. Rozumiem, że to jest otwarcie bramy. Ale czy jeszcze coś fajnego tutaj się znajduje? Chyba nie. W takim razie wchodzimy do środka. Kolejny wóz, ale to już jest samochód, nie? Ma kierownicę. To już jeździło bez kunia. Czemu oni to kurwa wtedy takie wielkie robili zawsze? Dobra, myślę, że najwyższa pora zawitać do naszego hotelu. Otwieramy. Nie ma tak z rana opierdolić sobie energola.
Czyli jesteśmy już w naszym hotelu. Już się zaczyna ciekawa akcja. Może będę musiał trochę podgłośnić dźwięk gry wtedy w O B S-ie, ale potem jak będą jakieś jumpscary, to mam wrażenie, że to może nam przypadkiem być za głośne. <clears throat> Otwieramy. Co tu się odpierdala? Mamy mapę i to i trochę wygląda jak w Resident Evil. Odbierz telefon. To jest jakaś budka. Odbieramy. Tu Thomas, czy to ty, Elizabeth?
Thomas! My Thomas! You do not know how wonderful it is to hear your voice.
Twój list mówi, co tu się stało, gdzie jesteś.
I prayed that you received it, hoped that you would come. I know my request must have seemed strange, and I fear it was all for naught, that everything has changed now.
Ale ja mam dziwne wrażenie, że to jest jednak duch, nie? Gdzie jesteś?
I'm safe upstairs, but I cannot leave the attic. I've had to lock and bar the door, hide away from the others.
Przecież tu nikogo nie ma. Co tu się stało?
I do not have the words or heart to voice it. It is far too terrible to recount. Please be careful, my love. This place is no longer safe.
Dlaczego my love? To jest jakby... Oni się już gdzieś poznali wcześniej? Kto przed kim się ukrywasz, Elizabeth?
My father and uncle, the staff, they have been beguiled by the darkness that inhabits this place. They are no longer themselves, but stalk these halls, attacking anyone that makes a sound.
Wiecie co? Czekajcie, może ja sobie trochę światło w tym czasie poprawię, bo widzę, że jest jednak trochę za mocno.
Please, Thomas, listen carefully. Together we can put a stop to all of this. My father made recordings on brass cylinders of a song, a strange melody that affects the mind.
Dobra, teraz jest trochę lepiej.
If all of the cylinders are played together on the harmonium, this madness will end. You need to find them and bring them to me.
Okej, czyli ona jakby już z góry nam zapowiedziała, yy,
You must find all of the brass cylinders.
że tutaj te, ta muzyka tworzona przez jej ojca wpływa na umysł innych domowników. Ku pamięci Prudence Williams, pięćdziesiąty drugi dziewięćdziesiąty czwarty, dziewczyna z Sker, niech twoja pieśń żyje wiecznie. Tu jakiś ołtarzyk, gazeta. The morning, the morning. Dobra. Tutaj nic nie widzę.
Nikt tutaj raczej nie przyjdzie. Wielkie ponowne otwarcie notatka Izaka. Przeczytaj. Wielkie ponowne otwarcie, próba generalna, przygotowanie wielkiego harmonium, kontrola dźwięku. Yy, no dobra, to taki jakby zwykły, zwykły opis codziennych czynności tegoż tutaj typa, który tutaj najprawdopodobniej pracował. Mm. Tak muszę spoglądać na O B S od czasu do czasu. Dobra, tutaj też raczej nikt nie przyjdzie, ale czy jeszcze tutaj? Upewnijmy się, czy na pewno tutaj już nic nie znajdziemy. Tutaj nigdzie wejścia nie widzę, także zostaje nam jedynie droga gdzieś tutaj po tych schodach, ale tutaj już coś się odpierdala. Co to jest? Aha, dobra, to jest... To jest taki, nie wiem, sklepienie, co to jest? Nie mam pojęcia, tu jakaś znowuż gwiazda, Grand... Grand Becoming. Tutaj jest zamknięte. Zobaczmy te drzwi. O, tutaj udało się drzwi otworzyć. Wejdźmy tutaj. Też, żeby nie było żadnych poradników do tego nie oglądałem. I możemy pokój po pokoju sprawdzać też. Tutaj nie wiem, co to jest za pokój. Otwórzmy sobie to.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Oh, uh,
What in all hells? Is that filthy mongrel inside again?
Father, she still pines is all. She misses...
I'll give it a reason to pine. Come here, you mutt. Abraham? Abraham! Where is that useless brother of mine?
Father, please! Please, she just misses Mother.
Abraham! Abraham! I'll be rid of this dog once and for all.
Co oni temu psu chcą zrobić? Dobra, czyli ewidentnie yy, właściciel czy ojciec tej babki, no na pewno ojciec, nie pałał sympatią do piesków, to ja już go nie lubię. Tutaj nic więcej nie znajdziemy chyba. Jakiś notatek na stole nie ma. No, bardzo częsta, częsty zabieg w tego typu grach. Przejdziemy dalej. Tutaj są zapewne kolejne pokoje. Czy ja mogę je
Please help me! Uh, who's there? Who are you?
zeksplorować? Ale ktoś tam jest.
Henry! Henry Hughes, you must get me out. Hurry, we must get this door open.
Jeszcze sobie sięgniemy po coś do picia w międzyczasie. Dlaczego cię tam zamknęli?
Why do you think? They're clearly rogues. They're trying to kidnap me. Please hurry. Do something.
No dobrze. Spróbujmy znaleźć klucz.
What? No, no, don't leave me. They might return any minute. Oh, do something. I can't break it down from my side.
Cofnij się. Kurwa, tam nikogo nie będzie na sto procent.
Good. Good. Try again.
Co jest zbyt podejrzane.
Harder, man. Throw yourself into it. Wait. No. They're coming. Oh, God, please, no. No, don't do this. Whatever you want, I...
O kurwa. Jemu chyba już nic nie pomoże, a my stąd zawijamy kitę. Pozytywka. To zawsze mnie przy... w ogóle przyprawia o dreszcze w jakiejkolwiek grze czy filmie w ogóle związanym z horrorem, to, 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 to zawsze kurwa pozytywka to jest taki... O. Ciężko się to obraca trochę. Muszę tu kurwa się gimnastykować, żeby to obrócić. Sorry. Tutaj jakaś lampa i tutaj jest jakieś łóżko, jakby ktoś tutaj spał. Tylko że tutaj była dźwignia, ja nie mogę jej użyć? O kurwa. Tutaj nie mogę wejść. Ja myślę, że to są drzwi, a to jest jakieś światło po prostu. To jest winda. Ale my jeszcze sobie zajrzymy tutaj. Aha, widocznie potrzebny jest klucz. No tak, bo jest kłódka. Czy tutaj się coś otworzyło? Przez ten moment? Chyba nie, tylko zjechała winda, ale... Ale widzę tutaj jakieś ślady krwi, które nie zachęcają mnie do tego, żebym tam wszedł w ogóle. Dobra, wyjdźmy. Da radę w ogóle teraz tędy wyjść?
Kurwa, ja myślałem, że ktoś tu siedzi. Ja pierdolę. Tutaj znoj pokój z krzyżem, oczywiście. Tu trzeba wejść. Ale to nie wygląda raczej jak e, jakiś kościół. Tym bardziej, że tutaj jakieś kurwa... Tutaj trzeba też jakiś klucz włożyć ewidentnie. Cylinder. Czyli jakby mamy pierwszy cylinder, a ile tych cylindrów jest, nie wiadomo. To pozwala nam też wyłączyć tą muzykę, taką diabelsko-szatańską muzykę. Tutaj coś jest. Przeczytajmy to sobie. Za, zawiedzie twoja nadzieja, bo już sam jego widok przeraża. Kto, by się, kto się ośmieli go zbudzić? Któż mu wystąpi naprzeciw? Kto się odważy go dotknąć bezkarnie? Nikt zgoła pod całym niebem głosu jego nie zdołam przemilczeć, o sile wiem, niezrównana. Gdy odchyli kto brzegi pancerza i podejdzie z podwójnym wędzidłem, czy ble ble ble, to są jakieś kurwa teksty z Biblii, no to nie będziemy tego teraz czytać, mamy to w razie czego w dzienniku. Ale widzę, że chyba wszystkie przedmioty, które mieliśmy tutaj zebrać, żeśmy zabrali. Tutaj już nic więcej nie ma. Tam na pewno w tej skrzynce nie ma żadnego klucza, żebym się nie musiał tu wracać. Nie. Zastanawiam się tylko, co tutaj będzie za klucz, bo na razie tego raczej użyć nie możemy. No tutaj moglibyśmy wejść, nie? Aha, tu też jest zamknięte w takim razie. Tutaj już byliśmy, ale jeszcze zobaczę, bo tu się tutaj ta szafka rzuciła. Nie, tutaj nic nie ma nowego. Tu jest wyjście na ten główny hol, nie? Ale dobra, my sobie jeszcze tą część tutaj spróbujemy sprawdzić. Światła za bardzo tu teraz włączyć nie mogę.
Aha, i to są jakby dzwonki w poszczególnych yy, strefach. Może będzie to służyć do tego, żebyśmy mogli tego typa gdzieś tam odciągnąć w razie czego, który nas będzie gonił poprzez wydawanie dźwięków z różnych pokoi. To też całkiem spoko możliwość. Tutaj. Tutaj mamy chyba toaletę. Tego otworzyć nie mogę. Tutaj też nic nie ma. Zobaczmy te drzwi. Tutaj też jest potrzebny jakiś klucz. Bo chyba nie to, nie? Dobra, zobaczmy, czy my tu mamy jeszcze coś innego. Tutaj mamy mapę. Co w ogóle oznaczają te skróty? Tutaj jest jakby... Aha, to są drzwi oznaczone. Dobra, to rozumiem. Tutaj jest jeszcze jakiś znak zapytania, do którego będę mógł podejść, zobaczyć za chwilę. No dobra, ale czemu nie ma żadnej legendy, co jest co? Poszukaj cylindrów wokół hotelu. No jeden cylinder mam znaleziony. Ale jeszcze jedna rzecz mnie ciekawi. Gdzie jest ten znak zapytania, o który tutaj pokazuję? Tutaj? Ten znak zapytania jest kawałek dalej. No właśnie, tutaj. Aha, dobra, i teraz wiem. Tu mi się włączyło światło, bo ta winda się wyjebała w pewnym momencie i ja mogę ją teraz włączyć, czyli dobrze, że tutaj wróciłem. Wbijamy na, na, kolejne, na kolejne piętro. <clears throat> Dobrze, moi drodzy. Tym sposobem mamy pierwszą część za nami. Myślę, że odcinek czasowo będzie w sam raz i więcej nie będę chciał, żeby te odcinki trwały, bo wydaje mi się, że ta gra jest dosyć krótka. Jeszcze się upewnię, ile ona trwa. Ale dwadzieścia, dwadzieścia parę minut na spokojnie możemy sobie w taki tytuł pograć. Myślę, że jest to w miarę ciekawe na takie krótkie odcinki, ponieważ tutaj nie ma za dużo akcji, a pewnie gra się później rozkręci. Także na ten moment trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.